Dzień dobry, witamy, tutaj Eugeniusz.
I Kasia. Dzień dobry.
Znowu sobota, piękny dzień. Czekamy na podłączenia. Chwała Bogu, bardzo się cieszymy.
Dzisiaj nie sobota, można co niektórzy dłużej pospać.
Przy takiej pogodzie, która jest taka szarawa trochę.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, jak będzie. W każdym bądź razie piękny dzień, najlepszy dzień naszego życia. I dzisiaj właśnie znowu będzie ciekawy temat.
Kraków, witamy Kraków.
Witam, tak, witamy, Ela.
<laughs> Polska.
Tak. Chwała Bogu za ten dzień. Dzień radości, dzień miłości, dobroci, łagodności, życzliwości,
Pozytywnego nastawienia.
wierności, tak, cierpliwości <laughs> i wstrzemięźliwości, tak.
Ja.
Halleluja. No, bardzo się cieszymy, że podłączacie się regularnie. Cześć i chwała Bogu za to. I dziękujemy Panu za to, że dzisiaj Jego słowa będą płynąć z naszych ust, nie nasze osobiste, nie nasze przekonania, tylko to, co Słowo Boże mówi. I dziękujemy Ci za to, Panie. Prowadź Ty, tak jak Ty to widzisz, tak jak Ty to chcesz. Dzisiaj bardzo ważny temat, temat mądrości. Chwała Tobie, Panie. Amen. Tak, mądrość, gdzie ją
Bad Salzuflen też, witamy.
szukać? Mądrość, gdzie ją szukać? W dzisiejszych czasach to jest bardzo ważne. Wiedzieć, gdzie szukać mądrość. I na początku chcę zacytować słowa kaznodziei Salomona, który mocno powiedział tak. Istnieje pewne zło, które widziałem pod słońcem, a jest nim pewien rodzaj pomyłki, która wychodzi od zwierzchności. Pomyłki, która wychodzi od zwierzchności. Że głupców stawia się na wysokich stanowiskach, a zasobni w mądrość siedzą nisko. Popatrz, już wtedy kaznodzieja Salomon, najmądrzejszy człowiek na ziemi, zauważył to zło pod słońcem, że od zwierzchności wychodzi takie coś, że głupców stawia się na wysokich stanowiskach, a zasobni w mądrość siedzą nisko. To można znaleźć w Księdze Kaznodziei, 10 rozdziale, 5 i 6 wierszu.
My właśnie żyjemy, te historie powtarzają się w historii ludzkości regularnie. I my właśnie żyjemy znowu w takim momencie, gdzie te słowa się spełniają. I te takie sytuacje, że głupcy byli postawiani na wysokich stanowiskach, doprowadzały do tego, że mocarstwa światowe upadały. Były zastąpione przez następne. I my żyjemy teraz w takim momencie, gdzie mądrość jest niepotrzebna w tym świecie. I dlatego powiedział apostoł Paweł w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian, trzecim rozdziale, albowiem mądrość tego świata jest u Boga głupstwem. Napisano bowiem, on chwyta mądrych w ich własnej chytrości. Czyli ten świat myśli, albo te systemy, które tutaj są, myślą, że one są mądre, ale to jest głupstwem u Boga. I one przez tą swoją mądrość w cudzysłowiu upadną. I teraz pytanie, gdzie można znaleźć prawdziwą mądrość? Bo my nieraz znajdujemy się w sytuacjach życiowych, w której tej mądrości potrzeba. I często jest tak, że my wierzący, idący z Chrystusem, oczekujemy od razu cudów, żeby jakąś sytuację zmienić, żeby jakąś sytuację uzdrowić. Powiedzmy taki przykład prosty z życia, który bardzo często się teraz niestety w tym systemie postawia. Rozpada się małżeństwo, rozpada się rodzina. I co człowiek często robi? Modli się do Boga, żeby Bóg to z powrotem uzdrowił, żeby Bóg to ze sobą powiązał, żeby żona albo mąż, którzy odeszli, powrócili. A byłoby mądrzejszą rzeczą, i tak to zawsze Pismo Święte pokazuje, pomodlić się do Boga o mądrość w tej sytuacji, żeby pokazał, tak, o mądrość w tej sytuacji, żeby Bóg pokazał, co jest sękiem tej sytuacji, dlaczego ta sytuacja powstała, co ja jako człowiek, jak osobiście do tego dołożyłem.
Właśnie wiele osób się nie modli.
Żeby Bóg objawił mi swoją mądrość i pokazał mi, jaka moja rola w tym wszystkim była. Bo nie zmienisz z tej sytuacji przez to, że Bóg zadziała tak, że żona wróci albo mąż wróci. Jeżeli ty nie zmienisz siebie, to znowu nastanie po paru tygodniach, czy po paru miesiącach, czy po paru latach ta sama sytuacja i znowu to się powtórzy. Mądrość Boża powoduje to, że my się zmieniamy.
Pracujemy sami nad sobą, łącznie z modlitwą, bo tylko ta jedyna relacja osobista, ona będzie wpływała, że Duch Święty napełni nas i będzie nam pokazywać, co my w sobie mamy zmienić.
Tak.
To jest odnośnie małżeństwa, czy relacji z drugim człowiekiem, z innymi osobami, bo często łatwo jest krytykować drugiego, ale to pokazuje, co w nas jest, co w sobie, co we mnie siedzi.
Tak. Tak.
To jest z każdym człowiekiem, tak, przede wszystkim do Boga.
Bo z każdym problemem, z którym mamy do czynienia, mamy co najmniej w 50% do czynienia. W 50% wprowadziliśmy właśnie tą sytuację. I dlatego jest bardzo ważne pomodlić się najpierw, żeby Bóg dał człowiekowi mądrość, dał mi mądrość, jak ja mam tą sytuację widzieć. Żeby pozwolił mi, pomógł mi w tym zmienić moje toki myślowe. I dlatego pytanie, gdzie można znaleźć tą mądrość? Tą mądrość prawdziwą, nie tą mądrość światową, systemową. W Księdze Joba 28 rozdziale powiedziane jest tak. Lecz gdzie można znaleźć mądrość? A gdzie jest siedziba rozumu? Człowiek nie zna drogi do niej, nie można jej znaleźć w krainie żyjących. Nie można jej dostać za szczere złoto, ani nie można jej nabyć na wagę srebra. Skąd więc bierze się mądrość? I gdzie jest miejsce rozumu? I teraz odpowiedź. Bóg wie o drodze do niej, On, tylko On zna jej siedziby. Czyli naszym źródłem, gdzie musimy pójść i prosić o tą mądrość, jest Bóg. I Bóg daje tego, z radością daje tej mądrości. Bo na przykład mamy przykład Salomona z dawnych czasów, który był najmądrzejszym człowiekiem na ziemi. I on modlił się do Boga o mądrość. I Bóg mu jej dał. I on stał się najmądrzejszym człowiekiem na świecie. Bo w Księdze Królewskiej, w pierwszej Księdze Królewskiej, 10 rozdziale jest powiedziane: i cały świat pragnął oglądać Salomona, aby słuchać jego mądrości, jaką Pan włożył w jego serce. Popatrz, Pan włożył w jego serce mądrość. Dlatego cały świat pragnął słuchać Salomona. Nie dlatego, że on, tylko że Pan włożył swoją mądrość w jego serce. I teraz pytanie do nas, znowu w Księdze Joba. Czy podsłuchiwałeś na Radzie Bożej i stamtąd zaczerpnąłeś mądrości? Właśnie. Podsłuchiwać na Radzie Bożej i tam zaczerpać mądrości. To może być na przykład tak, że codziennie będziesz czytał Słowo Boże, bo Słowo Boże, spisane Słowo Boże jest kopalnią mądrości. Jeżeli się pomodlisz przed czytaniem Słowa Bożego o prowadnictwo Ducha Świętego, to On pokaże Ci tą mądrość do Twojego życia. Proś codziennie o mądrość na dzień dzisiejszy i dziękuj, że ona już w Tobie jest. Bo jeżeli przyjąłeś Jezusa Chrystusa, Jezus Chrystus jest Twoim Panem i On mieszka w Tobie, to ta mądrość już jest w Tobie, tylko jeszcze jest nieodkryta. Dlatego jest ważne, żeby prosić o to, żeby Bóg odkrył tą mądrość, którą w nas włożył. Bo Bóg jest wierny.
I w Księdze Psalmów, w Psalmie 111 jest powiedziane, początkiem mądrości jest bojaźń Pana. Wszyscy, którzy ją okazują, są prawdziwie mądrzy. Czyli respekt przed naszym Panem, przed naszym Bogiem jest początkiem mądrości. Tam znajdziesz, tam jest ta kopalnia. Chwała Bogu. I chciałem przeczytać czas przypowieści Salomona z drugiego rozdziału parę tak wierszów, które Bóg skierował do każdego z nas. I mówi Pan tak: synu mój albo córko moja, jeżeli przyjmiesz moje słowa i zachowasz dla siebie moje wskazania, nastawiając ucha na mądrość i zwracając serce do rozumu, jeżeli przywołasz rozsądek i donośnie wezwiesz roztropność, jeśli szukać jej będziesz jak srebra i poszukiwać jej jak skarbów ukrytych, wtedy zrozumiesz bojaźń Pana i uzyskasz poznanie Boga, gdyż Bóg daje mądrość. Z Jego ust pochodzi poznanie i rozum. On zachowuje swoją pomoc dla prawych. Jest tarczą dla tych, którzy postępują nienagannie, strzegąc ścieżek prawa i czuwając nad drogą swoich wiernych. Popatrz, On nie tylko daje mądrość, jest tarczą, ale On czuwa nad twoją drogą. Wtedy zrozumiesz sprawiedliwość, prawo i prawość, każdą dobrą drogę. Gdyż mądrość wejdzie gdzie? Do twojego serca. Popatrz, myśmy przedtem czytali, że Bóg włożył Salomonowi mądrość w jego serce. I tak samo jest z nami. Ta mądrość jest w naszym sercu. Ono wejdzie do naszego serca. Serce zostanie uzdrowione. Zaczniemy widzieć inaczej.
Amen.
Zaczniemy chodzić w wierze, a nie w tym, co widzimy fizycznie. I mówi dalej Bóg, rozwaga czuwać będzie nad tobą, roztropność będzie cię strzec. I będzie cię zachowywać, mówi w następnym wierszu, w 12. Zachowywać cię będzie od drogi zła, od człowieka, który mówi przewrotnie. A ten świat jest pełen przewrotnych rozmów, pełen przewrotnych wiadomości i dlatego ta mądrość Boża będzie cię od tego chronić. Będziesz odrzucał tą ciemność, która płynie. I później Salomon powiedział, szyderca nadaremnie szuka mądrości, lecz dla roztropnego poznanie jest rzeczą łatwą. W sercu rozumnego mieszka mądrość, lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupstwa. Głupca, przepraszam. W sercu rozumnego mieszka mądrość, lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupca. A co czytaliśmy na początku?
że głupców stawia się na wysokich stanowiskach. Takie coś zauważył właśnie Salomon. I pamiętaj o tym. Jeszcze parę takich słów z przypowieści Salomona. Bojaźń Pana jest szkołą mądrości. Powiesz Panu swoje sprawy, a wtedy ziszczą się twoje zamysły. Dom buduje się mądrością, a umacnia się go roztropnością. To są wszystko rady płynące od naszego Boga, wypowiedziane przez słowa Salomona. Bojaźń Pana jest szkołą mądrości, a pokora poprzedza chwałę. Gdyż Bóg daje człowiekowi, który jest mu miły, mądrość, wiedzę i radość. Bóg daje. On chce ci to dać. Poproś, jeżeli jesteś w jakiejś... Tak, i przyjmij. Wierzę, przyjmij wierze. I co jeszcze? Mądrość daje mędrcowi więcej siły, niż ma 10 możnych w mieście. Popatrz, jaka różnica. Mądrość Boża przewyższa wszystkich. Przewyższa wszystko. I w Łukasza 21 rozdziale powiedział Jezus Chrystus do swoich uczniów tak. Weźcie sobie to do serca, by nie przygotowywać sobie naprzód obrony. Szło tutaj o sytuację, jeżeli będą prześladowani, jeżeli będą musieli stanąć przed namiestnikami, czy tymi, którzy mają wpływ w danym kraju, czy w danej okolicy. Jezus mówi tak do swoich uczniów. Ja bowiem dam wam usta i mądrość, której nie będą mogli się oprzeć ani jej odeprzeć wszyscy wasi przeciwnicy. Ja, powiedział Jezus Chrystus, dam wam usta i mądrość. To jest to źródło mądrości. Tam idź, tam szukaj. Dlatego my zawsze mówimy, patrz na Jezusa Chrystusa, zwracaj na Niego uwagę. Od Niego dostaniesz odpowiedzi przez Ducha Świętego. Od Niego dostaniesz odpowiedzi przez Słowo Boże spisane. I później w Koryntian jest powiedziane, że Bóg w niwecz obróci mądrość mądrych, a roztropność roztropnych odrzucę. Gdyż ta mądrość tego świata jest u Boga głupstwem, jak żeśmy czytali na początku. Skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga, w jego Bożej mądrości. Popatrz, świat przed swoją mądrość nie poznał Boga. Nie chce go poznać. I on nigdy nie będzie wskazywał na Boga. Nigdy nie będzie szukał rady tam u Boga. Będzie się opierał na własnych mądrościach. Dlatego tam nie znajdziesz, w tym systemie nie znajdziesz odpowiedzi na ważne pytania. Nie znajdziesz tam pomocy, prawdziwej pomocy.
I dlatego, mówi dalej apostoł Paweł, przeto upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie, które dla tego świata jest głupie. A to zwiastowanie mówi o Jezusie Chrystusie. Zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest mocą i czym? I mądrością Bożą. Tam znajdziesz odpowiedzi. Tam będziesz zachowany. I później mówi apostoł Paweł dalej w pierwszym liście do Koryntian, w drugim rozdziale, aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Nie na mądrości ludzkiej. I w Efezjan pierwszym rozdziale, 8 wierszu jest tu mowa o łasce, której nam hojnie udzieli w postaci wszelkiej mądrości i roztropności. Popatrz, jeżeli idziesz z Jezusem Chrystusem, ta mądrość i roztropność została ci dana za darmo, bezwarunkowo, w postaci Jego łaski. I tam możesz czerpieć. To jest tak jak studnia, tylko musisz zanurzyć swoje wiadro, żeby wyciągnąć tę wodę.
Prosić i chcieć.
Tak, ten krok. To jest w tobie już, jeżeli idziesz z Jezusem Chrystusem. Jeżeli nie, to masz możliwość powiedzieć na głos, uwierzyć w sercu swoim, wyznać słowami swoimi, że Jezus Chrystus jest twoim Panem i że teraz chcesz, żeby On w twoim życiu królował, żeby ci pokazał, że On jest drogą, prawdą i życiem. Jeżeli to wypowiesz na głos, to Jezus Chrystus przyjdzie i ci pokaże twoją drogę. Zacznie się u ciebie zmieniać. To nie będzie tak, ale zacznie się proces tobie. Zaczniesz widzieć wiele rzeczy inaczej. Dlatego zachęcamy każdego, który jeszcze nie przyjął Jezusa Chrystusa jako swojego Pana, jako swojego Boga, niech to teraz zrobi. I później mówi apostoł Paweł tak: a Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam, nam, dał wam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu Jego. Bóg daje tego ducha mądrości i w ten sposób dostajemy objawienia, kim On jest, jak go poznać, jak z Nim iść. I w liście do Kolosan mówi apostoł Paweł w drugim rozdziale, aby pocieszone były wasze serca i połączeni w miłości zdążali do wszelkiego bogactwa, pełnego zrozumienia, do poznania tajemnicy Bożej, którą jest Jezus Chrystus. To jest właśnie ta tajemnica Boża, że wszystko zostało w Jezusie Chrystusie, Jemu zostało wszystko przekazane, że On jest drogą, prawdą i życiem, że On pojednał świat z Bogiem. Tylko teraz ten świat, każdy z nas musi osobiście przyjąć to pojednanie. I mówi dalej, w którym są ukryte wszystkie. Ile? Wszystkie skarby mądrości i poznania. W Jezusie Chrystusie. Wszystkie skarby mądrości i poznania. Bezgranicznie. Wszystkie.
I w liście Jakuba są takie piękne słowa. A jeśli komu z was brak mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich obdarza chętnie i bez wypominania, a będzie mu dane. Popatrz, jak prosto. Jak prosto. Proś Boga, bo On obdarza chętnie i nie wypomina. Popatrz, dałem ci mądrość, a ty nie skorzystałeś. I dalej mówi Jakub w 3 rozdziale. I nie jest to mądrość, która z góry zstępuje. Mówi o tej mądrości tego świata. Lecz przyziemna, zmysłowa, demoniczna. Popatrz, tutaj świat, system właśnie taką mądrość preferuje. Przyziemną, zmysłową, gdzie pożądliwości grają wielką rolę, demoniczną. Bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. I na tym czymś funkcjonuje ten świat. Na kłótliwości, zazdrości zaczyna się od małych sytuacji, od małych, powiedzmy, grup, a kończy się na różnicami między narodami, między kontynentami, między organizacjami i tak dalej. Kłótliwość, zazdrość, niepokój, zły czyn, wypominania, kłótnie, spory. Ale Bóg daje tą mądrość, która jest z góry, z góry, bo ona jest przede wszystkim, mówi tak Pismo Święte, czysta, następnie miłująca pokój, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. To jest to mądrość, która przychodzi od Boga. Pełna miłości, czysta, pokojowa, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia, dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. Tu znajdziesz prawdę, tu znajdziesz dobrą drogę, tu znajdziesz odpowiedź, jak się zachować. Nie tam, gdzie jest przyziemność, zmysłowość i demoniczność. Tam nie znajdziesz. Dlatego patrz na Chrystusa. Wszystko jedno, w jakiej sytuacji teraz jesteś. Poproś o mądrość, bo Bóg daje chętnie. Obdarza wszystkich chętnie, którzy Go o to proszą. I dostaniesz odpowiedzi.
I zmienisz sytuację. I wygrasz, bo Bóg czuwa nad tobą.
Amen. Dokładnie. I to jest to, co poproszenie, prośba. Nie otrzymujecie, bo nie prosicie, jak mówi słowo. A co robił Jezus, jak był na ziemi? Modlił się, rozmawiał z Ojcem.
Alleluja. Dzień w dzień.
Dzień w dzień. Co robił? Odchodził na bok, zostawiał uczniów, gdzie szedł? Na rozmowę, na intymną relację ze swoim Ojcem. I co my mamy robić? On jest naszym przykładem i wzorem. Na czyj przykład jesteśmy stworzeni? Na Boży przykład.
Na obraz.
Na obraz Boga. I co my mamy robić? Mówimy tak samo i do siebie. Każdy się spotyka z różnymi sytuacjami dnia codziennego. To, co teraz było, na świecie, co się dzieje, w małych grupach, wśród osób. Często są oceny, krytyka, nie wiadomo różne rzeczy. Ale co jest? Jak człowiek się wgłębi głębiej, czy idzie od razu do Pana w modlitwę, w relację? Panie, pokaż mi to, pokaż mi, poprowadź mi, daj mi mądrość, jak mam się zachować, jak mam zrobić, czy od razu oceniam, czy od razu krytykuję, czy robię tak od razu foch i do widzenia. To jest bardzo, zawsze w modlitwę. Sama przekonałam się we własnym życiu, sama się przekonałam na sobie i sami, jak naprawdę od razu wejście w relację z Panem. Od razu poproszenie, Panie, daj mi Twoją mądrość, pokaż mi, jakie jest Twoje spojrzenie na tą sprawę. Powiedz, czy mam coś robić, czy nie, jak mam zareagować. Panie, zajmij się tym w imieniu Jezusa Chrystusa. Moc Ducha Świętego, mądrość Ducha Świętego, Panie, poprowadź. I dziękuję Ci, że to czynisz, że oczyszczasz, że pokazujesz. I sytuacja się zmienia. I Pan tak kieruje sprawą. Ale cały czas wchodzenie w intymność to jest jedyny klucz. Jedyny klucz. Przyjąć, uwierzyć. Ducha nie gaście, nieustannie się módlcie. To jest jedyny klucz tej siły, tej mocy, tej mądrości, tego napełnienia Duchem Świętym.
Alleluja.
Wchodzenie w intymność, w relacje. Tam jest odpowiedź. U Pana, nie u ludzi, nie w plotkach, nie w różnych krytykach i w innych osobach. Tam, u Pana.
Amen.
Tylko u Niego. I On tej mądrości też da. W każdej sytuacji, w każdej, w najdrobniejszej, w poważnej, w każdej. I powie, co robić i jak przejść przez to.
Tak. On jest tym źródłem mądrości. I On daje ochotnie, z radością. On się cieszy za każdym razem, jeżeli my przyjdziemy i powiemy: Panie, Twojej mądrości potrzebuję w tej sytuacji.
Amen.
Mądrości z góry, a nie tej przyziemskiej.
Jesteśmy dziećmi Bożymi, dziećmi Króla Najwyższego, dziećmi królewskimi.
Tak.
My jesteśmy przy jednym stole z Nim. I On nam daje tylko przyjąć, poprosić, powiedzieć. On nas nigdy nie zostawi, chyba że się sami odłączymy i nie idziemy do Niego, bo Ojciec nas nie zostawia.
Alleluja. On mimo to stoi przy tobie, mimo że nie patrzysz się na Niego. Amen. Tak to jest.
Amen.
On jest wierny. Co powiedział, to się wykona. Co zaczął, doprowadza do końca.
Amen.
Podsycaj Ducha Świętego, utrzymuj relację z Ojcem w każdym temacie, w najdrobniejszym. Jak masz jakiś niepokój, nie wiesz co i jak, w którym kierunku, od razu robisz coś, jedziesz samochodem, robisz coś w kuchni, gotujesz obiad, cokolwiek. Módl się, rozmawiaj z Ojcem. On jest tak realny, On jest tak blisko. Tak jak my tu siedzimy, rozmawiaj, tak samo.
Alleluja.
Zobaczysz, co się będzie dziać.
Amen. Dlatego błogosławimy Cię. Żyj w błogosławieństwie Bożym, które jest cały czas dostępne, w którym żyjesz. Idąc już z Jezusem Chrystusem, żyjesz w tym. Nie zapominaj o tym. Ty już jesteś pobłogosławiony. Żyjesz już w tym błogosławieństwie. Ono spływa na ciebie dzień w dzień od tronu Bożego. Jak ta rzeka wody żywej. Jesteś jak drzewo posadzone nad tą rzeką.
Jeszcze, przepraszam, na koniec. Przypomniało mi się, bo słyszałam takiego mądrego mówcę, bardzo mocnego w Panu, w Duchu Świętym, bardzo mocnego. On pięknie powiedział, jakie masz pragnienie? Jak chcesz poznać Boga, jak chcesz te dary, by z ciebie one emanuowały, by Pan używał, twoje pragnienie.
Amen.
Nie, że od razu się podajesz, tylko to pragnienie poznania Ojca, pokazania tej mądrości, tego wszystkiego, to pragnienie, a dostaniesz to. Pójdziesz do Ojca, jak to pragnienie będzie silne, głębokie, otrzymasz to. I to będzie. Tak samo to się tyczy nas, każdego. Tylko przyjąć.
Halleluja.
Chwała Panu.
Chwała Panu. Kasiu, powiedz jeszcze o tym naszych spotkaniach na Zoomie.
Aha, tak. Wczoraj dałam w ogóle post, zapewne zauważyliście. Pierwsza rzecz to jest to, że około 4 miesięcy temu Pan nam pokazał i założyliśmy grupę na Facebooku Nowonarodzony Chrześcijanin. I tutaj także jeśli masz pragnienie uczestniczyć w tym projekcie, wspierać również i chcesz poznawać Pana, to zapraszamy Ciebie. Jak również prowadzimy Zoomy meetingi, spotkania online, także jeśli masz pytania, jeśli potrzebujesz modlitwy, chcesz się spotkać w takiej bardziej intymnej sferze, że tak powiem, wiadomo, nie aż osobistej, ale na tyle, co możliwe, to jest intymnej, niezależnie gdzie się znajdujesz, w jakim miejscu świata, w jakim państwie, to napisz, to udzielimy, udostępnię Ci linka.
Linka.
Także spotykamy się co niedzielę, jak również co drugi czwartek. Napisz, to wtedy Ci przekażemy. Także czy o 11 godzinie, tak.
Jutro na przykład o 11.
Także jeśli jest potrzeba modlitewna, tak samo, To zapraszamy Cię. I jeszcze raz.
Mamy ogólną dyskusję ze wszystkimi, którzy się podłączają, także.
Tak. Także naprawdę atmosfera jest przepiękna. Naprawdę czuć tą miłość Bożą i z różnych państw są osoby, także naprawdę
I to wszystko w języku polskim.
tak, to jest w języku polskim.
Amen.
Tak, tak. I chcielibyśmy podziękować za lajki, za serduszka, za udostępnienia, za to, że jesteś tak wierni, za to, że my też się przez was, dzięki tutaj, że jesteście razem, budujemy się tak samo.
Tak.
Że to też Pan pokazuje, co dalej i chwała Panu za to. I naprawdę każdą z was, każdą osobę błogosławimy, pozdrawiamy i cóż, i dziękujemy, że jesteście.
Dziękujemy.
Wszyscy, naprawdę.
I w następną sobotę widzimy się znowu.
Tak. Pozdrawiamy serdecznie, pięknego dnia, błogosławionego.
Weekendu super.
Tak, i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Amen.